Interesujące nas starcie rozegrało się pomiędzy nacierającym niemieckim 18. Korpusem Pancernym a broniącą się polską 10. Brygadą Kawalerii Zmotoryzowanej, która stanowiła odwód Armii Kraków. Dowódcy 10. Brygady Kawalerii Zmotoryzowanej nie przydzielono, jak się spodziewał, oddziału czołgów 7TP. Pułkownikowi Stanisławowi Maczkowi musiało wystarczyć jedynie 40 czołgów, z czego 26 to tankietki i to głównie uzbrojone tylko w karabiny maszynowe. 8 tankietek było wyposażonych w 20-mm działka przeciwpancerne. Ostatecznie rolę głównej siły uderzeniowej brygady odgrywała 121. Kompania czołgów Vickers. Dowódcą 121. Kompanii był porucznik Stanisław Rączkowski. Jednak czołgi te, poddane wcześniej przemyślanej modernizacji i doposażone w radiostacje, stanowiły realną siłę bojową. Szkoda tylko, że tak nieliczną. Łącznie 16 czołgów. Vickers Mark E. Zakupiona w Wielkiej Brytanii w 1932 roku konstrukcja wówczas bardzo nowoczesna. Po udanej modernizacji w 1935 roku i uzbrojeniu w 47 mm angielską armatę, stał się podstawowym czołgiem szkolnym i bazą do opracowania własnego czołgu 7TP. Występował w dwóch wariantach. W głównym jedynowieżowym z armatą i karabinem maszynowym oraz w wariancie dwuwieżowym uzbrojonym tylko w dwa karabiny maszynowe. Były to więc bardzo skromne siły pancerne, ale nie możemy zapominać, że nie była to jedyna broń jednostki. Brygada do obrony przed atakami czołgów przeciwnika miała sporą ilość bardzo dobrych działek przeciwpancernych wzór 36. Szybkie przemieszczanie się całej obsady działka wraz z zapasem amunicji umożliwiał udany ciągnik artyleryjski PZ-Inż 302. Żołnierze brygady mieli jeszcze jedną kategorię broni przeciwpancernej, ale wyjeżdżając na wojnę nie zdawali sobie sprawy z faktu jej istnienia. Była ona owiana nieprzeniknioną mgłą tajemnicy wojskowej.
Ciekawostką można nazwać fakt, że 10. Brygada nie otrzymała standardowych hełmów polskiej piechoty czy kawalerii. Jako jedyna jednostka w Wojsku Polskim, a właściwie jej ułani i strzelcy zmotoryzowani, nosiła niemieckie hełmy stalowe wzór 16. Były one łudząco podobne do używanych przez niemiecki Wehrmacht. Jesteśmy w Nowym Wiśniczu. Niewielkie miasteczko w Małopolsce blisko Bochni. Niespełna jedna godzina jazdy samochodem z Krakowa. Położone w niezwykle malowniczym terenie pośród niezliczonych pagórków, lasów, gaików, mnóstwo strumyków, potoków górskich. Wszystkie atrybuty miasta wydają się tworzyć jedną harmonijną całość. Ratusz, spory rynek wraz z parkiem, barokowy kościół. Jednak głównym atutem Nowego Wiśnicza jest dominujący nad miasteczkiem potężny zamek, otoczony kompleksem murów obronnych. Jest to dawna siedziba magnackiego rodu Lubomirskich. Obecnie, po wielu latach prac, zamek jest odrestaurowany i udostępniony do zwiedzania. W miejscowym muzeum regionalnym możemy uzupełnić naszą wiedzę o Wiśniczu i nacieszyć oczy dziełami miejscowych artystów współczesnych, a także twórców ludowych. Mieszkańców Nowego Wiśnicza cechuje zamiłowanie do kultury i historii, o czym świadczą liczne, utrzymywane z wielką pieczołowitością pomniki. Znaczącym elementem pejzażu miasteczka jest znane w całej Polsce renomowane Liceum Sztuk Plastycznych imienia Jana Matejki. Również wrośnięte w historię okolicy jest ciężkie więzienie. W przeciwieństwie do skazańców bardzo cenione przez miejscową ludność jako główny i rzetelny pracodawca. Niemcy zakończyli przygotowania do wojny. Ich wszystkie armie zajęły pozycje wyjściowe do ataku, oskrzydlając Polskę z trzech stron. Natomiast za plecami do zdradzieckiej agresji szykował się skrycie drugi wróg – Związek Sowiecki. Południa kraju broniły grupy operacyjne Śląsk, Bielsko oraz Armia Kraków z 10. Brygadą jako odwodem.
Już w pierwszych dniach walk z racji swych zadań brygada pułkownika Maczka została skierowana tam, gdzie wystąpiło największe zagrożenie. Od południa uderzył 18. Korpus Pancerny generała Bajera. Składał się z drugiej ciężkiej dywizji pancernej, czwartej lekkiej dywizji pancernej oraz elitarnej trzeciej dywizji strzelców górskich. Łącznie 500 czołgów i samochodów pancernych oraz 37 tysięcy żołnierzy. Po rozbiciu polskiej pierwszej brygady górskiej przeciwnik wchodził na tyły wojsk polskich. Pułkownik Maczek musiał ich zatrzymać przy dysproporcji sił rzędu 10 do 1 na korzyść Niemiec. Przypomnijmy, miał do dyspozycji tylko 40 czołgów przeciwko 500. Aby mieć szerszy pogląd na temat poczynań Armii Kraków, należy także zaznaczyć rolę lotnictwa wojskowego. 121 i 122 eskadra po połączeniu utworzyły Krakowski Dywizjon Myśliwski. Liczył on 20 samolotów typu P-11C. Stacjonował na lotnisku w Balicach. Jego głównym zadaniem w początkowej fazie kampanii wrześniowej było przede wszystkim zabezpieczanie działań 10. Brygady Kawalerii pułkownika Maczka. W połączeniu z własną, bardzo nowoczesną obroną przeciwlotniczą zmotoryzowanych ułanów udało się stworzyć bardzo dobrze działający i skoordynowany system przeciwlotniczy. Polskie lotnictwo wojskowe zapewniało osłonę przed atakami Luftwaffe. Mimo skromnych sił, krakowski dywizjon myśliwski dobrze wywiązywał się z zadania. Pomimo tego, że musiał stawać przed niemożliwym. Nastąpiła seria krwawych bitew. Pod Jordanowem 3 września, pod Kasiną Wielką 4, zaś 6 września walczące strony spotkały się pod Nowym Wiśniczem.